Siemanko. Jak u ciebie leci od tych kilku lat na moim kanale? Jest okej? A czemu o to pytam? Bo podesłano mi film, który kiedyś był u mnie na kanale, a teraz jest prywatny. I jest to Ice Bath Challenge, Wanna z lodem Challenge. Kojarzysz ten film w ogóle? Kojarzysz film Wanna z lodem Challenge? Jeśli tak, zostaw mi mistrzowską łapeczkę, bo dzisiaj zobaczymy wszystkie filmy, które są u mnie na prywatnym, jeśli chodzi o challenge i to jest, powiem wam, czy ja się wstydzę tych filmów? No, <laughs> zaraz zobaczymy, co tu się wydarzy, bo z jakiegoś powodu są na prywatnym. No, ten akurat został wprowadzony na prywatny przez YouTube. 72 tysiące łapek w górę i pokażę wam, co jeszcze mam na prywatnym, chociaż nie wiem, czy chcecie to widzieć, bo tamtych filmów to jest już hardcore, także 72 tysiące łapeczek, pokażę wam kolejny film. I oczywiście zostawcie hashtag challenge, jak stare challenge, które będziemy sobie oglądać i czemu one są na prywatnym, nie do końca wiem. W każdym razie zapraszam, bo jest co pokazać. Boże święty, co ja miałem w głowie mając 19 lat i mniej. Moja stara łazienka w domu. Jezu, jaki klimat, jakie wspomnienia. Dobra, dobra, Karol.
Moi drodzy, z tej strony Karolek 95. Strasznie jeszcze jestem rozchorowany, ale będzie coś, co znajduje się tutaj w łazience.
Tak, byłem wtedy chory?
Woda już leci.
O nie, moja wanna. O nie.
Jest nieciekawie, wam powiem.
I moja koszulka stara! O nie.
Jestem chory, ale jest do zrobienia. Ja będę z siostrą.
Bez kitu, byłem chory i <laughs> robiłem wanna z lodem challenge. No co musi... Który to jest rok? 2015. Ponad 4 lata temu. 4 lata i 2 miesiące. Co ten chłop miał w głowie? Od 4 lat tyle się zmieniło. No w życiu bym nie nagrał takiego challenge'u, jak będzie 150 tysięcy łapek w górę. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest eneba.com. Rejestrując się teraz z linku pod spodem i używając mojego kodu KAROLEK, za pierwsze wydane 10 euro na stronie dostaniecie premię 1 euro. To niezawodne miejsce do kupowania gier za najlepszą cenę.
Zrobię to w ciuchach, bo jeszcze jestem troszeczkę chory, jestem w bluzce i tam spodenkach.
Tak? Fajna. Nie, nie, to nie było, że jesteś chory i zrobisz to w ciuchach, tylko to była <laughs> promocja koszulki. Nie, żartuję, no byłem chory faktycznie. Jakie warunki w ogóle domowe, że kontakt tam.
Walcie się na ryj, zapraszam.
Film, który za chwilę Walcie się na ryj, zapraszam, powiedział. No tak, byłem bardziej taki, wiecie, żartownisiowy. To były w ogóle inne czasy, bo teraz powiedziałbyś do widzów, walcie się na ryj. Musisz mieć content, który mówi walcie się na ryj. Tak nie można, no ale <laughs> wtedy to było spoko, śmieszne.
No, cześć.
Zimniutka woda.
Pytania ci już zadawać?
Pytania. Zadajmy właśnie, nie powiedziałem wam. Zadajmy pytania i...
Jak się trzęsę, Boże.
Jak długo trwała wojna stuletnia?
116 lat.
Wojna stuletnia. 116 lat.
Dobrze.
Dobra, dalej.
Z którego kraju pochodzi kapelusz typu Panama?
Historyk. Panama?
Co?
Pewnie z Ekwadoru.
Panama? To będzie za łatwe. Z Panamy.
Nie, z Paragwaju.
Nie. Z Ekwadoru.
Nie, chwila, chwila, chwila.
Wiedziałem! Woohoo!
Trzy pytania. Trzy pytania muszę odpowiedzieć.
Dobrze, zbyt podchwytliwe. Jeszcze tą starą kamerą nagrywałem.
Trzy pytania. Tylko pięć pytań?
No, w listopadzie.
Nie. Nie! Dobra, dobra, to jeszcze nie jest złe. To jest tylko... O, to jest tylko... O, no.
To było mocne, Boże, jakie to było mocne. W sensie siedzisz w zimnej wannie pełnej niczego, <laughs> pełnej wody zimnej, a potem dorzucają się jeszcze lód do tego.
Dobra.
To co za mózg wypłynął z lodu, patrzcie, pokażę wam.
Czy żeby być chłopcem wystarczy nie być
A dzień wcześniej, znaczy dzień wcześniej, godzinę wcześniej kupowałem te kostki <laughs> lodu ze sklepów, bo nie miałem lodówki, która robi sama lód, tak jak na przykład mam teraz, tylko musiałem kupić te kostki, to było tak pomrożone, to leżało tam w tych lodówkach chyba, nie wiem, ze pół roku minimum, lód półroczny w lodówkach.
Miał takie małe jajka po tym.
Czemu nigdy nie widzimy małych? To tak naprawdę znaczy ok.
O kur...
O kur...
Są pytanie i ładuj
<laughs> Teraz też tak odpowiedziałem bez kitu. Ładuj, siostra.
Jajka, cholera. Mogę to ściągnąć?
Special for you. Nie.
<laughs> No, ja takie mam jajka teraz, takie małe, no dobra. Dobra, real man, tak, real man. O.
Takie mam jajka teraz, no nie wiem, no. Było. Czemu ten film jest na prywatnym? Nigdy się nie dowiemy, aczkolwiek, no, <laughs> wanna z wodą. Daj mi ręcznik. Znaczy nie, minus 40, no 0, coś poniżej.
Dobra, to podłączamy. Nigdy nie. Aż mam cały nos zasmarkany, nie?
Wjechałam tak z okiem.
O, o.
I ja chory takie challenge robiłem dla was. To jest wariactwo. Teraz za bardzo sobie nie mogę na to pozwolić, bo wiecie, mam rodzinę, muszę być zdrowy. Aczkolwiek 120 tysięcy łapeczek i powtórka wanny z lodem <laughs> challenge. Dobra, dalej. Jedzenie dla kota challenge. I czy ja się pożygałem na tym filmie? 104 tysiące polubień. Jesteście szaleni i słuchajcie, kiedyś naprawdę takie rzeczy się oglądało, takie, wiecie, szalone challenge, to się oglądało, no teraz już jakby nie tyle co nie jest to w modzie, tylko ludzie za bardzo boją się trochę, wydaje mi się, zdania innych i nie robią takich rzeczy, raczej skupiają się na jakimś bardziej, oczywiście rozrywkowym kontencie, ale nie aż takim, ale chwilę.
Na Facebooku serdecznie zapraszam na Facebook i tam te wszystkie zdjęcia dodaję i tak dalej. No moi drodzy, dobra, koniec pierdzielenia. Dzisiaj zjemy sobie żarcie dla kotów Kitty. Nie powiem z jakiej sieci sklepów, bo
Że to z Biedronki było, co tu się wstydzić, no jeszcze wtedy było w Biedronce.
nie, że się boję, tylko to naprawdę będzie niesmaczne. Więc mam jakieś tam obawy. Ale na zagrychę, moi drodzy,
<laughs> Jedzenie dla psa. To był żart.
żarcie dla psów. Jeżeli już zostawili...
To był żart, <laughs> spokojnie, to taki żarcik był. Próbowałem tylko jedzenia dla kota, no nieważne.
Smakujemy. Pyszne, dobra w konsystencji. Takie burrito. Czuję się jakbym jadł taki psi kebab.
No byłem szalony. Psi kebab, <laughs> ty psi kebab żarośnie, no byłem, naprawdę byłem szaloną personą na tym YouTubie. Nie dziwię się, że te filmy mają 104 tysiące łapek, że były oglądalne, bo byłem naprawdę szalony.
Widzę marcheweczkę. Jest... To jest
Najzdrowsze wyciągnął, żeby zjeść żarcie dla kota. No co za chłop. Wygłosowaliście na to gdzieś na Facebooku.
Zastanawiam się, czy nawet w czasie... Zastanawiam się, czy nie przerwać tego challenge'a. Bo to stuprocentowo znowu będzie... Nie no, to ja już w tym momencie wiem, że to będzie żyganie, jeśli to zjem. Także zastanówcie się, czy tego chcecie.
Z ciekawości tylko zerknę, bo...
Łapeczka mistrzostwa.
Kawałeczek. Nie pokażę wam tego.
To nie jest mięso.
Patrzcie teraz, to nie jest mięso. Coś żuje, żuje.
To nie jest mięso.
Trochę żułem to, ale dobrze, że tego nie zobaczycie. Macie Sprite Banana Challenge, możecie się... To jest śmieszna akcja, no kiedyś się robiło takie rzeczy. Nie usunę filmu, który jest pamiątką, bo ten film ma już prawie 5 lat i to był taki początek tego Karolka, takiego challenge'owego, bardziej hardkorowego na tym kanale. No był i taki film, Jezus Maria, coś ty żygą.
To, co zobaczysz w tym challenge'u, jest tylko żartem.
Pokaż penis challenge.
Nie powtarzaj tego w domu, chyba że nie masz domu. Poczekaj, kurwa!
Dobra! Dobra.
Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Naruciak, jest ze mną dzisiaj Karolek, ze mną jest, a z nim jest...
Karolek.
Kalerok, Baleron.
Już tak nie leży.
Od podchodźcie do kolegi z dystansem, bo ma Tureta.
Tam ty dziwki!
Nie możecie się denerwować na niego. Gramy w Molhammer, osoba przegrana pokazuje swój...
Nie dziwię się, czemu to jest ten, bo <laughs> jakby family friendly teraz, nie przeklniesz, bo ci ściągną.
Mimo tego, że ugadywaliśmy się na ustawianie wygranej. Jestem ciotą, bo walę w króliki, tak być nie może. Jest jeden... Nie, chcę wrócić na swoje miejsce. Chcę wrócić na swoje miejsce. Zmień się.
Dlaczego?
Wróć tu!
Dobra, to jedę zmienić koszulkę.
Dlaczego?
Bo ten filmik musi być ciekawy. Ej, ty? Ale nie muszę pokazywać.
Nie, no przecież jak to? Przecież w filmie bym ściągnął.
No nie wiem, no.
Powiedz, kiedy będziesz gotowy i po prostu ten. Ja spojrzę, dobra?
Nie muszę.
Weź odwróć, odwróć.
No dobra. Powiedz kiedy tylko. No już to słyszę, nie? Mi jest niedobrze. Już?
Dobrze?
Adam, ubierz się.
Z tego co pamiętam, ten film był jednym wielkim żartem. Był ogromnym <laughs> żartem, w sensie nie, Adam nie zrobił tego, o czym myślicie. Powstawały jakieś takie udawane filmy wtedy na YouTubie, to był 4 października 2015 roku, filmy, które było wiadomo, że są po prostu ustawione, a ktoś mówił, że są poważne i dlatego tak do tego podeszliśmy. Jeszcze tu jest hashtag dystans, że ten film miał być żartem. Czy się wstydzę tego filmu? No, <laughs> to był, mówię, wyjątkowy rok 2015 rok, co się wtedy działo? Kolejny prywatny film, jak robić z owocami. Dlaczego nie powiedziałem? Bo ściągnął film. I o co tutaj chodzi?
Sex Drive, moi drodzy, witam was z tej strony Karolek 95. Karolek, po prostu Karolek. Dzisiaj będę waszym seksownym kierowcą. Aż się poplułem.
Rok 2015 był naprawdę <laughs> wyjątkowym rokiem. O co tutaj chodzi?
Keep your grab. Dobrze, odpowiedzmy, no i to była zła odpowiedź, okej, ale moi drodzy, poziom soku w baku się traci szybko, dajcie mi jakąś...
Poziom soku w baku się traci.
Cholera. Dobra, walić truskawki. You wanna be my strawberry? Oczywiście, że chcę być twoją truskaweczką. Prawda, strawberry, to była jakaś gra słów pewnie, okej.
Skończył mi się. Fuck.
Okay. Pierwszy...
I wash my pineapple, co to za muza? Myjesz pinapla swojego? No dobra, nie, no był jeszcze taki odcinek. Jak robić <laughs> z owocami na prywatnym. 460 tysięcy wyświetleń, no wariat. Mistrzowski vlog Minecraft, nie dla zarabiania na tym stolcu. 2012 rok.
Jaki piękny zachód słońca. Chyba przestanę wychodzić z domu.
<laughs> O Jezu. Ale cisnąłem wtedy Minecrafta strasznie, w sensie zarabianie na tym Minecrafcie. Halo. Dlaczego jest tak ciemno?
Halo.
Halo? <laughs> To było moje halo. Jeszcze horrorowe, karolkowe.
Halo. A, zbieram pszenicę.
Co to za montaż?
Cześć mistrze, z tej strony Karol i dzisiaj ostatni raz poruszam temat klocków na moim kanale. Minecrafta nie będzie, bo to jedna wielka komercha. Wyłączyli ci serwer w Minecrafcie? To straszne. Idź się potnij.
Jaki byłem chudy.
Chcesz nożyczki? A ja nie chcę, żeby mój kanał oglądali 12-letni napaleńcy bez mutacji. Oczywiście chodzi mi tutaj o tych, którzy lubią Minecraft. Aha, bo ty jesteś młodszy.
2012 rok.
Spoko, mam mniejsze. Bo nie po to stworzyłem ten kanał, żeby
Co się dzieje? Karolek! 2012 rok. W każdym razie to był jeszcze film, który zhejtował mi pan Śmietanka. Jeżeli wiecie, kto jest panem Śmietanka, znaczy zhejtował, nie tyle co zhejtował, tylko jakby ja tutaj atakuję, tak? W jakiś sposób atakuję 2012 rok? Atakuję pana Śmietankę, bo ma ileś tam wyświetleń, czy 4 filmy na kanale i robi spotkania dla fanów.
Minecrafta ogląda każdy i tym jest się najłatwiej wybić. Czyli kręcisz filmik z Minecrafta, biegasz tam, walisz w pszenicę łokciami.
Jaki ja byłem chudy. <laughs> Pan Śmietanka.
Wróćmy teraz do pana Śmietanki. 8 filmów, 5 z Minecrafta, 16 tysięcy widzów i robi spotkanie fanów.
<laughs> O kurde.
Sorry, nie mogłem się powstrzymać od
<laughs> No w każdym razie pan Śmietanka odpowiedział na ten film. Wtedy to był jeszcze z panem Marchewką, czy z panem Rzodkieweczką, nie wiem jak to tam było. Negatyw był jedną z tych osób, drugą tam nie wiem, jak wiecie, to dobrze. I tutaj mam 2000 łapek w dół i to był pierwszy film, w którym zrozumiałem, że internet jest ogromny, jest szeroki i że tutaj się może tak naprawdę coś dziać na tym internecie. I od tamtego czasu, już 2012 rok, ale potem powolutku moje myśli były, potem stworzyłem pamiętniki z wakacji i tak dalej. I powoli dochodziłem do czegoś takiego, że chciałbym robić coś poza na przykład, nie wiem, 1000 wyświetleń, żeby robić coś takiego bardziej mainstreamowego. No a teraz dzięki wam przede wszystkim jestem w tym miejscu, w którym jestem, także kawał naprawdę fajnej historii. Nie dla zarabiania na Minecrafcie. 100 tysięcy łapek i seria z Minecrafta pojawi się na kanale. No i co? Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Aż wstanę, bo nie wiem co powiedzieć. No, kawał historii tego kanału. Moi drodzy, mam nadzieję, że bawiliście się dobrze na tym filmie. Nie wiem, czy słychać mnie w tym. O, wezmę sobie to przy okazji tutaj, będzie lepiej słyszeć. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. Zostawcie mi wszystką łapeczkę. Jak będzie 100 tysięcy łapek, to robię jeszcze raz wanna z lodem challenge. Może być ciekawe. Tylko nie mam wanny w domu. Spoko, kupię jakąś i postawię na środku miasta.
To może być dodatkowa motywacja dla was. Jak będzie 100 tysięcy, to stawiam wannę na środku miasta i robimy Ice Bucket Wanna Challenge. Ice Wanna Challenge. I to tyle, pozdrawiam serdecznie, zostawcie mi wszystko łapeczkę w górę, hashtag, taki jak był na początku, czyli hashtag challenge i tyle. Żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Na razie, mistrze, łokieć, puu!